Och, Karol powraca.
Może się jednak zmienimy już noc. Proszę cię, kochanie.
Nawet mnie nie dotykaj, nawet mnie, to już nawet nie chodzi o to spóźnienie. Chodzi o wszystkie spóźnienia, chodzi o to, jak ty mnie traktujesz. Wiecznie ciebie nie ma, nie masz dla mnie czasu, nawet na seks ze mną nie masz czasu, może ty w ogóle nie masz na to ochoty.
Oczywiście mam, zawsze mam ochotę i czas, nawet po ciężkim dniu pracy.
Wszystko ci się we mnie nie podoba. Nie podoba ci się to, że za wolno jadę, zbyt ostrożnie, nie podoba ci się, że spaghetti za twarde, że herbata za słaba albo wino za czerwone.
Przestań się złościć.
Karol.
O.
No. No i dlaczego ty w ogóle ze mną jesteś?
Tak, tak.
Czy ty mnie w ogóle jeszcze kochasz?
Kocham cię, ale patrz na drogę.
Co z tego, że mam patrzeć na drogę? Moi rodzice są ze sobą 30 lat, obchodzą perłowe gody.
Uważaj.
Dlaczego? Dlatego, że się kochają, rozumiesz, to kochają się.
Rozumiem, tylko proszę cię, bo jedzie samochód, uważaj!
Nie!
Bo jedzie za przeciwka.
Nic mnie to nie obchodzi, że to się kiedy ty rujnujesz mi życie, mogę zginąć.
Ale ja chcę pożyć!
Puść, puść, zostaw to! Widzisz? Widzisz, co narobiłeś?
Na bok zjedź.
Nie mów mi, co mam robić.
40 na godzinę jedziemy i nas policja zatrzymuje, no.
Wszystko przez ciebie, jak zwykle.
W kinach od 21 stycznia.